Jesteśmy przy budynku na ulicy Strażackiej pięćdziesiąt cztery G. Budynek będzie się składał z sześciu pięter. Łącznie w budynku będzie się znajdowało sto trzydzieści cztery mieszkania oraz sto sześćdziesiąt jeden miejsc postojowych w garażu podziemnym. Hala garażowa będzie na poziomie minus jeden oraz na poziomie zero. W budynku będą się znajdowały również komórki. Komórki będą w garażu i również na piętrze. Klient będzie tutaj miał prawo wyboru. Rozpoczęcie prac na budowie nastąpi-, nastąpiło w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego. Planowane zakończenie prac na budowie to jest marzec dwa tysiące dwudziestego szóstego oraz klucze chcielibyśmy przekazywać klientom w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Będą dostępne mieszkania dwu-, trzy- oraz czteropokojowe. Najmniejszy metraż w budynku jest o powierzchni trzydzieści dziewięć metrów, największy osiemdziesiąt dwa metry, który się znajduje na ostatnim piętrze wraz z dużym tarasem. Na zewnątrz również znajduje się dwadzieścia siedem miejsc postojowych zewnętrznych przygotowanych dla gości. Przy planowaniu tej inwestycji braliśmy również pod uwagę odległości pomiędzy budynkami.